Siemanko, z tej strony Adi, witam po raz kolejny na moim kanale YouTube i zapraszam do oglądania moich filmików. Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony po raz kolejny z wami Adi. Zagramy sobie w Mistrza Broni, bo jest takie zapotrzebowanie, operacja 925. Uch. Dobra, zaczynamy, wchodzimy do akcji i ostro napiżdżamy do przodu. Zobaczymy, ilu nam się uda dzisiaj odstrzelić przeciwników, zobaczymy, ilu się uda po prostu ubić za pomocą tych oto pistolecików, jak to moi znajomi mawiają, pizdolecików. Dobra, do boju panowie, do boju, do boju, do boju, do przodu, oby do przodu, oby, oby, oby ubijać, oby nie ginąć. Zobaczymy, co z tego wszystkiego nam wyniknie. O, już pierwszy będzie ubity jak nic. Tak, leży. Oj, oj, oj. Tak, ajajaj, przeładowanie, przeładowanie, przeładowanie i niestety zginąłem. No trudno. Ale jest 1-1 i mkniemy do przodu dalej. Ktoś tam powiedział, że więcej by u mnie pooglądał właśnie Mistrza Broni, dlatego postanowiłem ten tryb nagrać, dlatego czasami będę wrzucał moje rozgrywki w tym trybie. Szczerze powiedziawszy, prawdę powiedziawszy, unikałem tego trybu jak mogłem, ponieważ nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię biegać samym pistolecikiem. Strasznie topornie mi to idzie, zresztą pewnie tego tak tutaj będziecie zaraz świadkami. Czun, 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 czun. Tutaj zawsze gdzieś się czają wrogowie, jednakże teraz spokój, tam nasi chłopaki do kogoś prują. Nasi chłopcy. Ktoś ich tutaj usiłuje zabić. Postaram się im pomóc, postaram się zabić jakiegoś tutaj typa. Zgniłego, zatwardziałego typa. Niestety nie żyje. Przeciwnik miał już troszeczkę lepszy ode mnie sprzęt, taki półautomatyczny pistolet, czy automatyczny, nie wiem, nie znam się na tych pistoletach kompletnie. Oby dojść w tym odcinku chociaż do Magnuma. O, ale prują, ale prują, nie ma miętkiej gry, panowie, nie ma miętkiej gry. Ach, prawdziwa wojna, on umrze od moich kul. Tak, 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 nie mogło być inaczej. Cóż za telewizor na ścianie. Ktoś tam z moich krzyczy, że jest udupiony i to do chuja. Krzyknął, jestem udupiony, udupiony do chuja. Ajajaj, zginąłem, a wiedziałem, że tam jest. Wiedziałem, że ten typ tam się czai. Troszeczkę przepraszam, że mam takie lekkie skołowacienie języka, jednakże jest już późno. A jak wiecie, gdy filmy nagrywam późną nocą, czasami język troszeczkę mi już drętwieje. Język już mam po <laughs> całym dniu gadania zmęczony. O! Co, zabiłem go? Zabiłem, zabiłem, ale następny przybiegł. A jeszcze, tam ich było jeszcze dwóch, szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. Mogło to się wszystko lepiej dla mnie skończyć, a skończyło się jak zawsze. Ale już widzicie, mam ten pistolecik półautomatyczny.
Na pewno znacie jego nazwę, na pewno wiecie, jak on się nazywa. Ja szczerze powiedziawszy, prawdę powiedziawszy, nie wiem. Ale mam nadzieję ubić jeszcze kogoś przy pomocy tego gnaciora. Oj, ale do mnie mierzy tam. Oj, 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 udało się zwiać. Pruję dalej, pruję dalej, koleś. Tutaj widzę, ktoś ze mną jest, ale też tylko z pistolecikiem. Szkoda, że nie mamy... Aj, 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 niepotrzebnie się wychylałem. Mogłem tak naprawdę zbiegnąć, zbiec po schodach w dół i zajść jakoś tam typu z drugiej strony. Tutaj, szczerze powiedziawszy, nie było szans na... No, na jakie? Na pozytywne rozwiązanie tej akcji, bo koleś już tam świecił mi po oczach jakimś chyba kolimatorem, czy nie wiem, co tam było. Celownikiem laserowym chyba nawet, tak, to był chyba laserowiec. Bo kolimator nie świeci nikomu po oczach. Biegniemy za tym tutaj moim kamratem. Tu czai się zło, tak ciemno tu teraz. Ale zamieszanie, zamieszanie. Biegniemy do tych drzwi, nie lubię być strasznie w tych garażach. W tych garażach zawsze spotka mnie coś złego. Zawsze spotyka mnie coś niemiłego. Wolę być tutaj tak na tym poziomie. Lub ciut wyżej. I po schodach do góry. Już jesteśmy. I szukamy wroga. Walą po tych kaflach. Ajajajajaj. Nie udało się, nie udało się. Miało być tak pięknie, tak pięknie miało być, jednakże chybiłem, chybiłem. A wróg w tej grze takich akcji nie wybacza, takich błędów. O. Jakieś donice piękne z kwiatami. Przypominam wam, że to jest operacja... Ło, ło, ło. Zabiłem go, ale zabiłem go. Zginąłem, ale także na szczęście odstrzeliłem jednego przeciwnika. Przypominam wam, że to jest mapa z dodatku Close Quarters, a mapa nazywa się Operacja 925, 925. Dobra, biegniemy. Strasznie lubię te mapy, są bardzo szybkie, bardzo takie zwarte. Jest w nich taki, że tak powiem, full kontakt. Walka w bliskim bardzo kontakcie. A, mam Magnuma. Mówiłem, oby dotrzeć do Magnuma. I udało mi się. Zobaczymy teraz, co tym Magnumem tutaj zdziałam. Tak coś mi się kojarzy, że takiego Magnuma często miał w swoich filmach Clint Eastwood. Ups, ups, ups. Brudny Harry miał takiego, o, Brudny Harry, czyli bohater grany przez Clint'a Eastwooda. John John, to były piękne filmy kiedyś. Ach, Brudny Harry, cóż to było za kino. Kino akcji. Hopla.
No ale jak to mawiają, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc mam nadzieję, że na Magnumie tutaj nie poprzestanę. Że dostanę jakąś lepszą spluwę, że dostanę teraz już chyba jakiś karabin, co panowie? To dobrze, to bardzo dobrze. Nie mogę się go wprost doczekać. Aj, chłopie, późmie, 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 zrobił się maleńki koreczek. Idziemy? No, idziemy czy nie idziemy? Chciałem już normalnie użyć wulgaryzmu w tych drzwiach. Tutaj za mną mój. Jest ktoś na schodach, patrzcie. Brudny Harry go skasował. Aj, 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 Adi pseudonim Brudny Harry. Oj, mam nową broń. Ale la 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 la, tylko asysty. Niestety tylko asysty. Mistrz broni jest to raczej taka szybka rozgrywka, która bardzo szybko się kończy. Także podejrzewam, ten odcinek nie będzie zbyt długi. Oj, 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 oj. Po schodkach, po schodkach do góry. I co? Jajco, biegniemy wyżej. Jest ktoś. Aj, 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 tam ktoś stał na prawo troszeczkę bardziej. Ach, ślepi w kartę nie powinni grać. A także nie powinni strzelać z broni. Aj, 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 tutaj. Tych garaży nie cierpię, nie cierpię tych garaży, muszę szybciutko się z nich wydostać. O, jest! Następny. I co, koleś? Oj, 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 przeładowanie. Gdyby nie to przeładowanie, ach, śmiałbym się, bo bym ubił drugiego pod rząd. No nic, trudno. Łach, tak biegam, gadam, strzelam. Ale teraz przez myśl mi przemknęło, że przecież chyba nie włączyłem mikrofonu. Zresztą zobaczymy. Dotrwam już do końca gadając tej rozgrywki i mam nadzieję, że jednak mikrofon jest w trybie on. Czyli, że jest włączony i że nagrywa tą moją całą paplaninę. Łop! I co? I co? Ktoś innego zabił, szkoda. O, na tych schodach często jest takie piekło właśnie. I do góry, schodami do góry, panowie. No. Fajny, fajny karabinek. Super, taki tłumiczek na końcu i tylko trrt, trrt. Sieje straszliwie. Straszliwe zniszczenie. Aj, a tam nasi. A jest, następny, następny i zmiana broni, tak, i następny. Patrzcie, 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 patrzcie. Yeah! Haha! I co, pięknie. Kosimy ich, panowie, kosimy. Mistrzem broni nie zostanę, ale cieszę się, że nie zatrzymało się to wszystko na Magnumie. Następny. Aj, aj, jest! Jest, zostałem jeszcze mścicielem. Ach, super, ale jestem zadowolony. I następny. Jezus, jak ja ich jadę teraz. O, mam jakiegoś shotguna. A, zabiłem chyba tym strzałem shotguna jeszcze jakiegoś tam kolesia, co? Elegancja, Francja.
Poszło to teraz do przodu wszystko. Jak to mawiają, im dalej w las, tym więcej drzew. Im lepsze bronie, tym lepiej się kosi, nie? Hehe. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ale dużo osób gra strasznie w tym trybie teraz. Zarąbiście. Piekło, normalnie piekło. Jest, walimy go, walimy. Ktoś inny go zabił, nie dostałem asysty. Trochę tutaj jakiś joke to był. Patrzcie, jak tego ubiję. O nie. Szkoda. Uch. ACWR potem będzie. ACWR to ja lubię. Chyba będzie potem ACWR. Nie wiem zresztą. Coś tam się pokazało ACWR. Suniemy do przodu. Są. Tutaj się przegrupowują, patrzcie. Gdzie on zniknął? Gdzie on zniknął? Widział, że tata przyniesie mu śmierć. Pach, pach. O kurczę, szkoda. Co z Magnuma? <laughs> Ubił mnie jakiś teraz człowieczek jeszcze z Magnuma. Szkoda. O, tą broń lubię, patrzcie. Nią trzeba walić takimi seriami. Pum, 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 pum. Zaraz zobaczycie zresztą. Mam nadzieję, że uda się kogoś wypatrzeć. Sekunda, sekunda, sekunda. Sekundeczka. Jest. Aj, aj, aj. Szkoda. Za krótko przytrzymałem przycisk myszki. Nie jest to w każdym bądź razie ACWR. <laughs> Dobra, biegniemy. O! O, widzicie? Tak waliłem. Piękna broń. Aj, następny, następny, uwielbiam. Aj, aj, szkoda, że przeładowanie, szkoda, że zmiana magazynka. Bo mogło być naprawdę sympatycznie, jakbym skosił trzeciego pod rząd. O, następna broń. No i gra gitara. Z laserkiem. Z lasereczkiem. Z laserątkiem. Walę nie wiem do kogo. Kurczę, ale młyńsko. Uch, ogień. Nie wychylać się tam, panowie. Oj, ktoś jest udupiony tam. Ale nie wychylajcie się, panowie. Jest, są, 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 idą, idą, idą trole. Niestety zabili mnie, szkoda, szkoda, wielka, wielka, moi panowie, szkoda. Uch! Czuję się, jakbym dla was transmitował jakiś mecz. Pasjonującą rozgrywkę. Oj, niestety koniec, koniec, koniec. Porażka. No, mistrzem broni wiedziałem od razu, że nie zostanę. Jednakże bawiłem się przednio, gdzieś tam się uplasowałem na 17 miejscu. Ciekawie, ilu graczy grało. Tutaj dostanę teraz rozliczne takie nagródki, bereteczki, przygwożdżenia, mściciele i tak dalej, i tak dalej. Tak, i zobaczymy zaraz, ilu zabiłem, a ile razy zginąłem.
16-17, tak? Dobrze widzę? Tak. Więc dramatu nie było. Myślałem, że to wszystko gorzej wyglądało. Jednakże jakoś mi się w tej walce w sumie powodziło, bo tak jak mówię, tego trybu nie lubię, bo zawsze w nim dostaję ostry wpier, resztę sobie dopiszcie. Dobra, był z wami Adi, trzymajcie się i do następnego odcinka Battlefielda trójeczki. Cześć, pa pa!